Sandrunia. Oj, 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 oj. No tylko się nie puść. Sandra. Sandra. Hej, żaba! Żaba! Żaba, żaba, żaba. Sandra, buziaczko. O, jak ładnie. O, trzymaj się. No. Pokaż buziaka. Pokaż buziaka. Sandra, Sandra, Sandra. Ej, tupiemy? Oj, jak ładnie. A Kosia, Kosia? No, jedną rączką? No tak. Oj, jak ładnie. Sandrunia, a jak główka bolała? Jak główka bolała? Jak tak bolała główka. Pięknie. Pokaż buziaka. Pokaż buziaka. Ha. Sandrunia, gdzie jest żyrandol? Żyrandol. Tam, tak, tam, wysoko. No pięknie. Nie puszczaj się. Gdzie?